Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj na tapecie mamy Fendcika 936. I co tu robimy? A robiliśmy tak. Wczoraj wieczorkiem wyleciały termostaty, bo nie trzymał temperatury. Wyleciały hydroakumulatory. Wczoraj zawieźliśmy jeden do regeneracji. No i jeden jest zrobiony, jeden założony. Dzisiaj trzeba było jechać z drugim, bo jakiś jełop uszkodził gwint, nie szło nakręcić złącza do nabicia. No i trzeba było latać po tokarzach. Ale wszystko jest ogarnięte. Jeszcze do przodu przyjdzie mały hydroakumulator. Zostaje tylko odpowietrzyć układ, założyć hydroakumulatory. Musieliśmy zbiornik delikatnie wyciągnąć. Wszystko zdemontowane. No i co? No i walczymy. Teraz w Janku z rana rozgrzałem go trochę. I w Janku został zmieniony olej, bo też już 500 godzin przelatał, to już starczy. Olej jak smoła. No i co? I mamy pierwsze ofiary, jak to się mówi, Staltecha, tej super zacnej talerzówki. Żadna antyreklama. Talerz ugryziony, jeden, to jest tam szczegół akurat najmniejszy. No i co? Jedna piasta się rozsypała, poleciała razem z talerzem, nie wiadomo gdzie. Kukuała, gdzie się już łożyska pozbijał, pościągał. Ale najlepsze jaja są, patrzcie na to, że wszystkie piasty są do rozebrania, bo mają luzy. Praktycznie wszystkie. W większości wszystko kurwa lata. Ale żeby było śmieszniej, to patrzcie tutaj, jakie jaja się zrobiły. Się zrobiło kukuała. Profil se pękł po długości, aż do tego miejsca. No, przewaliło trochę hektarów i się zrobiło takiego coś, kukuała. No i teraz trzeba się będzie pobawić zimową porą. Wyciąć to wszystko, wstawić nowy profil, bo tego skręciło, chociaż ja bym go tam, jak to się mówi, tu bym go naciągnął, tu bym go pierdolnął, tu bym go zespawał, znowu bym go pociągnął i bez rozbierania bym to zrobił, tak na postoju, na biegu, ale chłopaki mówią, że się założy nowy materiał. A z drugiej strony się wygiął kurwa w banan. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać. Się skołtunił też. Skundliło się to wszystko. I tak to wygląda, jak wygląda. Takie kurwa robią teraz maszyny. Z drugiej strony jestem, patrzcie, z drugiej strony talerz. To wszystko kurwa lata. Teraz na każdym jednym talerzu jest 6 śrub M12. Rozkręć to, dobierz się do podkładki koronkowej, odbezpiecz ją, dokręć, żeby zniwelować luzy. No i skręcaj, proszę bardzo. Kurwa, następny.
Ja pierdolę. Pójdzie to chyba do ludzi. Niech się ktoś inny z tym martwi. To trzeba, kurwa, porządny sprzęt. Nie to gówno. Piasty, kurwa, i talerze włoskie. Made in Italy, kurwa, gdzieś to jest, no. Macie. Także tak to wygląda. Nie opierdalamy się. Pracujemy ciężko. Mówię, w Janku oliwa zmieniona, czekam tylko na filtr. Dobrze, że jest na miejscu dostępny. Paliwowe mu na polu wymieniałem w biegu, bo zaczął mi trochę, jak to się mówi, chusteczkę przycinać. No i tak, no. Skończę z Jankiem, odstawię go. No i dalej będę się bawił, kurwa, z małym Fendtem, nie? Bo trzeba mu jeszcze oliwę zmienić w silniczku. No, także jest... A, i nowe rower Rajfeny. Polecimy do Pyrzyc, kurwa, założyć mu nowe opony. Właśnie przyszły wczoraj. Jakieś Link Longi, Made in China. No ale chuj, buty są konkretne. Bieżnik ładny, bo tutaj są takie delikatnie podjechane. Jak ktoś potrzebuje, zapraszamy chętnie. Do predania będą dwie używki. Jedna jest ładna, druga jest trochę gorsza. Przez to idą dwie na zmianę. Ta ma gdzieś 80% bieżnika. Tylko że on gdzieś chodził, kurwa, nie wiem, na jakiejś betoniarni, na autostradzie. Po gruzach i są takie poszarpane. Nie są przebite, pęknięte. No ta jest trochę słabsza, nie? Także no, tu mamy małego Fęcia. No i Lexusa jednego tutaj, a drugi jest, kurwa, na drugim gospodarstwie. Także tak to wygląda. Trzymajcie się ciepło, na razisko. Następny, co macha łapą. Pozdrawiam dużego Adriana, Mateuszka, <laughs> z wszystkich tych, co wymachują łapą, nie? Także bawcie się dobrze. My też kończymy tą walkę. Jutro uciekam. Już, jak to się mówi, w sumie w niedzielę uciekam już do Rzeszy. Ale to jeszcze chcę tu pokończyć. Skończę jeszcze tutaj z tym fęciorem. No i coś jeszcze mamy jakąś tam małą robotę. Także jutro będzie pożegnalny wieczór.